Na początek zapowiedź luzowania obostrzeń pandemicznych i zmian w kwarantannie, które wejdą w życie w ciągu najbliższych dni. Od piętnastego lutego zostanie zniesiona kwarantanna z kontaktu oraz kwarantanna przyjazdowa. Ponadto dwudziestego pierwszego lutego uczniowie szkół podstawowych klas pięć osiem i szkół ponadpodstawowych wrócą do nauki stacjonarnej. Według ministra zdrowia wysoka liczba zakażeń nie przekłada się na liczbę hospitalizacji. Obecnie dla pacjentów z COVID dziewiętnaście przeznaczono około trzydziestu tysięcy łóżek. W najbliższych dniach pięć tysięcy z nich wróci do systemu leczenia pozostałych chorób i schorzeń. To już ostatnie dni, by zgłosić swój projekt do W B O dwa tysiące dwudziestego drugiego. Termin mija w poniedziałek czternastego lutego. Do tej pory zgłoszono ponad sto pięćdziesiąt pomysłów na inwestycje. Do wydania jest trzydzieści milionów złotych, z czego dwadzieścia jeden milionów zostanie przeznaczone na realizację projektów ponadosiedlowych, zaś dziewięć milionów projektów osiedlowych. Projekty należy składać na formularzu dostępnym na w w w kropka wroclaw kropka p l ukośnik W B O papierowo lub elektronicznie. Do projektu musi być dołączona lista podpisów przynajmniej dwóch mieszkańców popierających projekt. Wśród nich może być również podpis lidera. Wszystkie szczegóły znajdziecie na naszym portalu. Remont ulicy Komandorskiej na finiszu. W sobotę powinny zakończyć się prace na odcinku od ulicy Swobodnej do ulicy Wielkiej. Spękaną i nierówną nawierzchnię asfaltową rozebrano i zastąpiono nową. W obrębie przejść dla pieszych pojawiły się obniżenia ułatwiające poruszanie się między innymi osobom z niepełnosprawnościami. Wymieniono także nawierzchnię w zatokach postojowych oraz przebudowano chodniki, a tam, gdzie jezdnia wyłożona jest kostką brukową, załatano dziury. Remont kosztował niecałe milion osiemset tysięcy złotych. Jest pozwolenie na budowę nowych mostów Chrobrego. Wkrótce ruszą prace. Nowe przeprawy będą kosztować blisko siedemdziesiąt milionów złotych. Powstaną po lewej stronie już istniejących mostów, które znajdują się nad kanałem przeciwpowodziowym i kanałem żeglugowym Odry, między ulicami Mickiewicza i Monte Cassino na Sępolnie, a ulicą Swojczycką. Przy okazji przebudowany zostanie układ drogowy na ulicach Monte Cassino, Marca Polo i Monopolowej. W sumie powstanie osiemset siedemdziesiąt siedem metrów nowej jezdni, ponad kilometr dróg dla rowerów i ponad tysiąc sto metrów nowych chodników. Na mostach przyszłościowo wybudowane zostanie też torowisko tramwajowe, gdyż cały czas trwa projektowanie trasy tramwaju na Swojczyce. Sama przeprawa powstanie w połowie przyszłego roku.
W powietrzu powoli czuć wiosnę, widać ją też na wrocławskim rynku, z którego zniknęły już świąteczne ozdoby, a w ich miejsce powracają ogródki gastronomiczne. Ogródki zlikwidowano z całego obszaru Parku Kulturowego Stare Miasto w połowie listopada, między innymi w związku z jarmarkiem bożonarodzeniowym, ale od początku lutego wracają na swoje miejsce. Otwartych jest już kilka i szybko powstają następne, obudowane i ogrzewane, by niestraszne w nich były zmienne warunki atmosferyczne. Restauratorzy liczą, że otwarcie części zewnętrznych przyciągnie do restauracji większą liczbę gości. A na koniec ciekawa wystawa plenerowa Oblicza Odry. Plansze opowiadające o rzece stanęły tuż nad jej brzegiem na bulwarze Dunikowskiego i opowiadają o jej walorach, funkcjach, ale też zagrożeniach, jakie ze sobą niesie. Wystawę przygotowali studenci kierunku Historia w przestrzeni publicznej na Uniwersytecie Wrocławskim we współpracy z Centrum Historii Zajezdnia. Prezentacja to szesnaście tablic w okolicach amfiteatralnych schodów prowadzących prosto do rzeki nieopodal hali targowej. Wystawę w plenerze będzie można oglądać do dwudziestego pierwszego lutego. Później będzie prezentowana przy Centrum Historii Zajezdnia. I to wszystkie informacje, które przygotowaliśmy dziś. Po kolejne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.